Z nami nie musisz się ograniczać. Zamawiaj usługi, oglądaj za darmo odkodowane kanały, płać online i surfuj do woli w internecie. Pamiętaj, jesteśmy z Tobą w domu.
Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku e, naszych ćwiczeń, jeżeli chodzi o osoby, które pracują zdalnie, pracują z domu. Przypomnę, nazywam się Bartosz Ramt, jestem fizjoterapeutą w Specjalistycznym Centrum Rehabilitacji Vita. I to, co dzisiaj Państwu zaprezentuję, będą to według mnie i całego zespołu najbardziej korzystne ćwiczenia, i które tak naprawdę mają wpływ i w bardzo istotny sposób wpływają na fizjologię, na biomechanikę i na ergonomię pracy. Serdecznie zapraszam. Kolejnym odcinkiem, na który warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o pozycję siedzącą, jest na pewno odcinek piersiowy kręgosłupa. Z racji tego, że tak jak wspomniałem na początku, większość z nas ma tendencję do ustawiania klatki piersiowej w kierunku tylnym, poprzez wówczas pogłębiamy sobie kifozę piersiową, rozcią- rozciągnięciu ulegają mięśnie tutaj w okolicach tego odcinka. No i niestety bardzo często powoduje to zaburzenia w wyproście, jeżeli chodzi o ten odcinek. W jaki sposób możemy sobie z tym poradzić? Mam tutaj ze sobą ręcznik. Przy użyciu ręcznika, który kładę sobie na oparciu, żeby końcówka krzesła nie wbijała mi się w plecy i żeby było to dla mnie niebolesne i komfortowe. Siadam, opieram się plecami o oparcie, ręce luźno i po prostu odchylam się do tyłu. Hop, kładę się tak jakby na oparcie na ręcznik. Wyciągam tutaj klatkę piersiową, odblokowuję powłoki brzuszne, jak również działam, jeżeli chodzi o odcinek piersiowy, na wyprost w kręgosłupie. Później wracam do pozycji i rozluźniam. I ponownie cofam się do tyłu, ręce luźno, przytrzymać chwilę i wracam. Ponownie wracam i ponownie hop.
Wracam. Tak jak Państwo widzieli, poprawiłem swoją pozycję w celu przejścia troszeczkę na kolejne segmenty odcinka piersiowego. Jeżeli chodzi o to ćwiczenie, jeżeli nie czują Państwo aż tak mocnego rozciągnięcia, mocnej pracy kręgosłupa piersiowego w kierunku wyprostu, mogą Państwo dorzucić ruch rąk. Podnosimy ręce do góry, łopatki w kierunku dolnym i odchylamy się do tyłu. I powrót. Ważna rzecz, staram się cały czas trzymać ręce wyprostowane, a druga rzecz, rozluźnić ciało, pozwolić, żeby ciało poprowadziło mnie do, do pewnej granicy, tak, hop. Przytrzymać chwilkę, około pięciu sekund i wracam. Łopatki w kierunku dolnym, rozluźnić ręce i ponownie ten sam ruch. Hop. I powrót. Jeżeli chodzi o odcinek piersiowy, wystarczą w zupełności, myślę, te dwa ćwiczenia, żeby poczuć już troszeczkę więcej mobilności, troszeczkę mniej sztywności, zarówno w odcinku piersiowym, jak i w klatce piersiowej. Kolejnym odcinkiem, na który bardzo zwracamy uwagę w pracy z pacjentami, którzy pracują przy komputerze, to odcinek lędźwiowy, jak również miednica. Właściwie można powiedzieć, że w pewien sposób staramy się powiązać te dwie, dwie struktury, te dwa odcinki w sposób taki, żeby nie zasypać pacjenta gradem ćwiczeń, a pokazać jeden dosyć spójny ruch, który scala pracę obydwu tych segmentów, obydwu tych odcinków. Najprostsze rzeczy. Paniom wygodniej, mężczyznom może być troszkę mniej wygodnie. Zakładamy nogę na nogę i skręcamy się w jednym kierunku. Co jest też ważne, staramy się popchnąć biodro i pośladek nogi, która jest założona w kierunku dolnym, żeby również poczuć tutaj napięcie na, w okolicach mięśnia pośladkowego. Skręcamy się, hop, przytrzymać, wracamy, rozluźniamy ciało. Ponownie, przypominam, kieruję w dół, biodro, przytrzymuję i skręcam się. Powrót, rozluźnić i ponownie. Biodro w dół i skręcam się.
Oczywiście analogicznie wykonuję to na drugą stronę, czyli lewa noga w górze, ciągnę biodro w kierunku dolnym, skręcam się, hop. I powrót. Rozluźniam ciało i ponownie dociskam i skręcam się. Powrót, rozluźnić ciało, dociskam biodro, skręcam się, przytrzymuję ten skręt, to napięcie w okolicach pięciu do siedmiu sekund. Powrót, rozluźniam się. Co jest też ważne, jeżeli chodzi o pozycję siedzącą, z racji tego, tak jak Państwo widzicie, mam biodra w pozycji zgięciowej. Wówczas moje mięśnie z przodu uda, jak i fragmenty powłoki brzusznej ulegają ściągnięciu, napięciu, przez co osłabia mi się mięsień pośladkowy. Bardzo często również w związku z tym, że chciałby podjąć w pewien sposób pracę, my w takim fachowym językiem nazywamy to, że mięsień jest napięty w rozciągnięciu. Więc warto również pamiętać o mobilizacji mięśnia pośladkowego. Jak to zrobić? Dodatkowo również pracują Państwo nad rotacją w biodrze zewnętrzną. Siadam na krześle, zakładam nogę na nogę, tym razem już nie w ten sposób, a opieram stopę o udo i pociągam, hop, kolano spycham w kierunku w dół, do podłogi i rozluźnić. Napięcie, jakie powinienem odczuć, są to okolice stawu biodrowego, mięśni stawu biodrowego, ale również okolice mięśnia pośladkowego. Hop. Ściągam. Przytrzymuję, podobnie jak w poprzednich ćwiczeniach, około pięciu do siedmiu sekund to napięcie. Wracam, rozluźniam nogę. Mogę troszeczkę sobie taki automasaż zrobić, rozluźnić nogę. Hop i ponownie. Pociągam kolano w kierunku dolnym, moje barki, łopatki skierowane w dół, klatka otwarta.
Rozluźniam. Powtórzyć około, myślę, dziesięciu, dwunastu. Jeżeli ktoś potrzebuje, to więcej, do piętnastu razy. I oczywiście wykonuję to ćwiczenie również na drugą stronę. Opieram nogę o udo, dociskam i rozluźnić. Łopatki, przypominam, dociskam, rozluźniam. Ponownie i rozluźnić. Podobnie jak w przypadku nogi prawej, powtarzam taką samą ilość powtórzeń na stronę drugą. Kolejną rzeczą, którą chciałbym zaprezentować, będzie rozciągnięcie przedniej części, tutaj przedniej powięzi uda. Wykorzystamy sobie do tego krzesło, przy którym pracujemy. Proszę Państwa, jeżeli układ krzesła jest mniej więcej taki, gdzie mam możliwość wsadzenia swojej nogi, to super. Tak naprawdę mogę to ćwiczenie wykonać również w momencie, kiedy nie mam takiego oparcia, natomiast wygodniej byłoby, gdyby ten fragment jednak był. Siadam sobie na krześle, moja w tym przypadku prawa noga jest przeniesiona do przodu, noga ugięta w kolanie. Mogę przytrzymać się biurka i oparcia. Cofam nogę do tyłu, prostuję ją w kolanie i uwaga, napinam pośladek. Napinam mocno pośladki tak, żeby poczuć napięcie tu na przedniej stronie. Począwszy od mniej więcej żeber, połowy brzucha, w zależności od tego, kto jaką ma tolerancję. Natomiast tendencja powinna być taka, że przód uda powinni Państwo wyraźnie przy tym ćwiczeniu czuć i żeby uzyskać ten efekt, należy przy tym ćwiczeniu napiąć mięsień pośladkowy. To jest bardzo ważne. Czyli skierować biodro hop, w kierunku wyprostu.
Spokojnie to ćwiczenie możecie wykonywać Państwo około trzydziestu sekund, nawet przytrzymać do minuty. I jeszcze jedno ćwiczenie, do którego mogę sobie wykorzystać krzesło, będzie bardzo podobnie. Żeby nie miażdżyć sobie rzepki, umieszczam ręcznik, poduszkę, cokolwiek, nawet, nawet koc na siedzisko. Opieram kolano i w bardzo podobny sposób mogę napinać tutaj przednią część uda. Opieram o kolano, tył podudzie opieram sobie o oparcie krzesła. Napinam mięśnie pośladkowe, to jest bardzo ważne, i staram się poczuć napięcie tutaj na przedniej części uda. Również mogę popracować tutaj około trzydziestu sekund, minuty, powtórzyć spokojnie do pięciu razy. Taka mobilizacja jest bardzo korzystna dla ergonomii pracy zarówno grupy przodu uda, jak i dla mięśni pośladkowych. Wówczas mięśnie zostają w pewnej równowadze i żadna z grup nie ma przewagi napięciowej. Po wykonaniu rozluźniam nogi i mogę usiąść i wrócić do swoich obowiązków. Oczywiście teraz akurat wyjąłem spod siebie ręcznik, natomiast nie jest to wcale zabroniona rzecz, żebyście mieli Państwo coś na siedzisku pod pośladkami. Powoduje to, że mamy troszeczkę jakby wytrącenie miednicy z tego centrum, z tego napięcia i pojawiają się również mikroruchy w okolicach kręgosłupa lędźwiowego, co jest bardzo korzystne w momencie, kiedy spędzają Państwo wiele godzin przy komputerze. Razem z zespołem przygotowaliśmy dla Państwa kilka właśnie takich prostych ćwiczeń, które możecie Państwo swobodnie wykonać w domu przy stanowisku pracy. Natomiast w następnym odcinku skorzystamy troszeczkę z tego, że nie są Państwo u siebie w biurze czy też w miejscu pracy, ale w domu i pokażę Państwu kilka ćwiczeń również na poszczególne odcinki i ćwiczenia, które według nas powinny angażować właśnie te mięśnie i te grupy, które są najbardziej narażone w, przy pozycji siedzącej na usztywnienia, na zmiany w ruchomości, na zmiany w fizjologii tkanki i zmiany biomechaniczne. Serdecznie dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.